Cześć kochani, tu Justyna.
Ja Vanessa.
Ja Patrycja.
Kochani, w tym przedświątecznym czasie chcemy Wam pokazać torby na prezenty. Wiemy, że już Wigilia za kilka dni, ale dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli coś kupić, chcemy zaprezentować opakowania świąteczne na prezenty. Kochani, takie piękne torby prezentowe są w Pepco. Są pięknie zdobione, mają nawet brokat w środku. Ten jest akurat renifer z bombką. Następna torba. Mamy Mikołaja w saniach. Do tego mamy doczepioną piękną choineczkę. Nowością w Pepco jest to, że są dzwoneczki doczepiane do tych toreb.
I dzwonki.
Czy słyszycie już, jak dzwonią? To Mikołaj.
Tak.
Tak.
Mikołaj zbliża się wielkimi krokami, żeby Wam wręczyć te piękne prezenty do tych pięknych opakowań.
Dokładnie.
Druga torebeczka. Następny wzór to jest podobny jak tamten, ten sam renifer.
No właśnie.
Ten sam.
Mamy hol. Taki.
Następna z tej samej serii, też z dzwoneczkami. Jest to ciut taka mniejsza, też z choineczką. Na super się nada na mniejszy prezencik. Mniejszy nie oznacza, że nie większy.
To są fajne.
Następne tradycyjne, też z choineczką doczepione, żeby podpisać, dla kogo owy prezent, z napisem Merry Christmas.
Merry Christmas.
Everyone!
I różne napisy, czyli Happy New Year, Happy Holiday.
Tutaj mamy kolejną torebkę z bombką. Są tutaj pingwinki i tak samo przesypujący się brokacik gwiazdeczki. Bardzo piękna.
Piękne to jest.
Tak.
I tutaj tradycyjne, takie eko, typowo eko, dla osób, które lubią być eko. Tradycyjne z szarego papieru.
I to są takie same.
Tak. Kochani, żegnamy się w tym odcinku.
Okej.
Życzymy wszystkim miłych świąt i udanych prezentów.
Okej. I jeszcze taka torba większa z Mikołajem.
Tak, jeszcze większa torba.
Pa!
Całusy, kochani!
Pa, pa!
Kochani, kochani.
Pa!
Cześć!
Cześć!
Kochani, to ja Vanessa. Jak się nazywasz?
Patrycja.
Kochani, to jest Mikołaj z grającą gitarą. Zaraz będziemy go otwierać. A więc zaczynamy. Otwieramy go. I proszę. Tadam! Mamy wspaniałego Mikołaja. Wyciągam tego Mikołaja, bo on jest w specjalnym opakowaniu. Znajdziecie go w sklepach. On kosztował 25 zł.
I można go włączyć, widzicie?
Oczywiście. Widzicie to? Widzicie to, kochani?
Mhm.
I wyłącza się go.
Mhm.
Tak więc naszym pozdrowieniem dla każdej rodziny. I tak więc do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Pa, pa!
Cześć kochani, to ja Vanessa.
A ja Patrycja.
Kochani, dzisiaj mamy kremy do rąk. To znaczy kremy. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od kremu do rąk. Potem balsam do ciała. Kochani, to jest krem do rąk z gorącą czekoladą. To jest odżywienie. Czyli to jest z masłem kakaowym, z masłem C i olejem makadamia. Ja, moi kochani. To jest wegan. To jest cien zimowy krem do rąk o zapachu gorącej, gorącej czekolady. Kochani, pielęgnuje skórę i chroni. I tam jest masło kakaowe. I tak więc to z powrotem odłożę na miejsce. To mamy 4 pory roku. Był Cien, teraz 4 pory roku. Kochani, to jest botaniczny krem do rąk. Haber łąkowy, naturalnie łagodzi. Pochodzi z natury, kochani. I tak właśnie wygląda. Krem do rąk z ekstraktem kwiatu habra. Przeciwdziała podrażnieniom wywołaną użyciem detergentów. To jest ekstrakt z kwiatu habra, naturalna betaina, masło i roślinne emolienty.
Okej, dziękuję. I następnie mamy 4 pory roku, tak samo krem do rąk, moi kochani. To jest ochronny balsam do ciała. Eteryczna pomarańcza. Każdy rodzaj skóry, kochani. To jest ochronny balsam do ciała, 4 pory roku. To doskonale połączenia odżywienia, nawilżenia i wzmocnienia bariery ochronnej skóry. Dzięki zawartości inuliny chroni mikrobiom skóry. Olej z pestek słonecznika i eterycznego olejku z pomarańczy. I tak więc, kochani, to jest ten balsam. No i więc, kochani, polecamy te kosmetyki. Tak więc, do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa! Mua.
Jak nie lubiłem Misia Uszatka.
Cześć, kochani, to ja Vanessa.
A ja Patrycja.
Kochani, dzisiaj mamy skarpety.
Bo gdybyś lubił Misia Uszatka, to byś
Mhm.
Tu
był
A
duże
normalny.
oglądałaś Polar Góra?
skarpety mamy. Zaczynamy. Na początku mamy te pierwsze skarpety, tylko że
Też był gej jak chuj.
Kurwa, jak Polara Gola go oglądałam.
są z reniferem.
I to są takie z misiem.
Najbardziej lubiałem kurwa ten
I mówię, co za głupi miś.
Opowiadamy o tych pierwszych skarpetach,
Bolka i Lolka, uwielbiałem kurwa.
Mhm.
które są duże, mają kolor czerwony i jest fantastyczny.
Bo były takie rysunkowe, a to były takie pluszaki jak tutaj i nie lubiłem tych bajek kurwa, takie
I ten jest
Ja też
wkurwiały.
taki
właśnie też nie lubiłam Plusiaka.
Drugie to mamy z misiem.
Wkurwiały.
z misiem i które ma
Bardzo fajna kolorystyka. Ma tu niebieski sweter, a tu ma puchową buzię ten miś. Tak więc, kochani, co to wszystko jest?
Ale to też oglądałam.
Trzecie to skarpety, takie z reniferem i nie granatowe czy niebieskie jakieś są.
Kurwa. 35 lat bajek nie oglądam,
takie granatowe.
Kiedyś jeszcze nie lubiłem.
Dokładnie.
O, jak ja
I ostatnie, czwarte skarpety z uśmiechem i z białymi serduszkami.
Zawsze mi to wkurwiało.
Kochani, to są te skarpety. I tak więc, do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa! Do zobaczenia!
Do zobaczenia, kochani.